Dzień dobry moi drodzy, witam Was. Posłuchajcie, czy Wy wiecie, że dokładnie trzy lata temu zrobiłem swoją pierwszą analizę na kanale? Właśnie dzisiaj mijają trzy lata od czasu, jak prowadzę kanał i z tej okazji chcę ogłosić coś bardzo, ale to bardzo ważnego. Od roku pracowałem nad kolejnym projektem dla Was. Już za dwa tygodnie, siódmego grudnia o dwudziestej, odbędzie się live poświęcony temu projektowi. I dokładnie Wam o nim opowiem. Dlatego już teraz zapraszam, żebyście zapisali się na tego live'a, na którym dowiecie się wszystkich szczegółów. Link do zapisu jest widoczny właśnie w tej chwili na ekranie, na czerwono, w w w kropka shark trader kropka p l łamane na live. Oraz jest w opisie tego filmu, więc wskakujcie i zapisujcie się. W opisie macie link, możecie w niego kliknąć. Widzimy się na live'ie, moi kochani. Natomiast yy, innego dnia będzie, odbędzie się dodatkowy live, który będzie tylko dla osób, które są ze mną od dawna, dla uczestników grup, grup G P W oraz F X, ponieważ zgodnie z moją starą, dobrą zasadą, ci, którzy mi ufają i są ze mną, oni zawsze są traktowani priorytetowo. Link do tego live'a będzie publikowany na grupach i wysyłany do Was osobiście mailem, więc wypatrujcie maili i pilnujcie, czy nie wpadają przypadkiem do spamu lub do innych folderów typu na przykład oferty. Jak już przyjdzie do Was mail po zapisaniu się na tego live'a, y, musicie potwierdzić zapisanie się na live, klikając w link z maila. I koniecznie sprawdzajcie jeszcze raz, mówię Wam, na wszelki wypadek foldery spam oraz oferty. I widzimy się na live'ie. A teraz już analiza Waszej ukochanej pary walutowej U S D P L N. Jak zawsze na samym początku rozliczę się z poprzedniej analizy, robię to absolutnie od tych trzech, równo od trzech lat, bo właśnie dzisiaj mamy urodziny, od trzech lat na kanale z każdej analizy, moi drodzy, się rozliczam. Tak samo zrobię i tym razem. Poprzednim razem mówiłem, tutaj wyznaczyłem strefę, że w tym miejscu powinna się pojawić korekta tego pięciofalowego ruchu. No i korekta niestety była, ale nie spadło to w dół, tak jak mówiłem. Jest to tak zwany boczniak. Zobaczcie, jak silna była tutaj reakcja w tym miejscu. Mówię o tej czerwonej świecy dziennej. Tak więc poziom był bardzo silny i widać to po zachowaniu ceny, ale niestety ruch nie spadł aż do trzy dziewięćdziesiąt trzy, tak jak wyznaczyłem. Takie sytuacje też się zdarzają, nie, nie, nie każda analiza, moi drodzy, wychodzi. I jest to element tradingu. Natomiast jeżeli chodzi o najnowszą analizę, uwaga, uwaga, teraz będzie coś specjalnego. Przechodzę do U S D H U F A.
E, ta analiza będzie bardzo szczególną analizą, będzie złożonym, e, złożonym tokiem myślenia i musicie obejrzeć wszystko po kolei, bo jeśli nie, to po prostu nie zrozumiecie, o co dokładnie e, chodzi. I później w komentarzach e, będą jakieś lamenty, że coś tu się nie zgadza. Moi drodzy, magiczna, e, magiczne sformułowanie dziewięć B. Czy ktoś wie, o co chodzi? Mamy dwa B w tradingu, tak zwane fałszywe wybicie, e, ale tutaj jest dziewięć B. Chodzi o dziewięć białych świec na U S D H U F-ie. Dlaczego w ogóle biorę pod uwagę U S D H U F-a? Nie tylko będę mówił o U S D H U F-ie, e, będę mówił jeszcze o jednej bardzo ważnej parze walutowej, euro-dolar, i to wszystko składa się na obraz tego, co powiem na U S D P L N. Tak więc cierpliwości, słuchajcie. E, Dlaczego U S D H U F? Przede wszystkim e, U S D H U F, Polak, Węgier, dwa bratanki do... Jak mówi stare, dobre przysłowie, Polak, Węgier, dwa bratanki. U S D H U F i U S D P L N są bardzo mocno ze sobą skorelowane. I U S D H U F posłuży mi jako jeden z argumentów, taki trochę fundament do powiedzenia Wam o U S D P L N. dziewięć B, moi drodzy, mamy dziewięć białych świec z rzędu. Ten, kto mnie ogląda od bardzo dawna, wie, dlaczego mówię od bardzo dawna, ponieważ rzadko o takich rzeczach mówię, bo to rzadko występuje. Jeżeli mamy dużą serię świec z rzędu i dziewięć to jest właśnie ta magiczna liczba, kolejną liczbą jest jedenaście, możemy się z dużym prawdopodobieństwem spodziewać zwrotu. Jest to tak zwany wskaźnik czasu. On rzadko występuje, ale działa bardzo dobrze. Nie przypominam sobie, żeby jeszcze kiedyś zawiódł. Tak więc pierwsza rzecz, wskaźnik czasu. U S D H U F również, spójrzcie, ja Wam pokażę. W tym miejscu, moi drodzy, rysuje się formacja motyla. Formacja motyla i już prawie jesteśmy przy jego punkcie zwrotnym sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent. Biorąc pod uwagę, że jesteśmy po dziewięciu wygrzanych białych tygodniach, jest to bardzo ważny, bardzo ważna wskazówka. Wskazówka, w zasadzie bym powiedział połączenie ważnych elementów. Poza tym, proszę spojrzeć, jeżeli zmierzę cały ten potężny, wielki spadek, to właśnie w tym momencie jesteśmy na pięćdziesięciu procentach. Dlaczego łączę pięćdziesiąt procent ze sto sześćdziesiąt jeden procent, skoro można powiedzieć, że tu jest dosyć duża odległość? Ile to jest? pięć, prawie sześć tysięcy punktów. No, na interwale tygodniowym w takim kontekście jest to akceptowalne. To znaczy może być taka sytuacja, nieraz widziałem takie sytuacje, że cena przebija poziom i dopiero się cofa, więc te poziomy to są tak naprawdę strefy, czyli mamy pięćdziesiąt procent tego wielkiego spadku tutaj, sto sześćdziesiąt jeden procent motyla i zobaczcie, jeżeli przejdę na interwał dzienny, to co my tu mamy? Ja już tego nie będę numerował, ale pokażę Wam. Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, fala czwarta i fala piąta. O, pokażę Wam, że fala Trzecia w tym e, przypadku tutaj jest już mm, bardzo rozszerzona, ponieważ doszła do, e, do trzystu procent. jeden, dwa, trzy, cztery i tu się rozpoczęła według mnie piątka, czyli trójka kończy się na trzystu procentach. Mamy trójkę rozszerzoną. Sprawdzamy sobie, gdzie wypada zasięg piątki nierozszerzonej, bo jeżeli mamy pięć, jeżeli fala trzecia jest rozszerzona, to piątka rozszerzona być nie powinna. Przechodzę na interwał W jeden, zobaczcie, sześćdziesiąt jeden procent wypada dokładnie, no prawie dokładnie, okolice dwóch tysięcy punktów różnica przy stu sześćdziesięciu jeden procentach. I w tym miejscu, czy w, tych, w, tych, w tej okolicy, według mnie będzie, jeżeli pojawi się odpowiednia reakcja, będzie odwrót. Ale to, moi drodzy, nie wszystko. Zobaczcie, tutaj Wam coś napisałem. Cały ruch, mam na myśli cały ten ruch z tego miejsca do szczytu, ma czterdzieści tysięcy punktów. Zobaczcie, czterdzieści tysięcy punktów. Od szczytu w tym tygodniu do tych stu sześćdziesięciu jeden to jest okolice sześć i pół tysiąca punktów. sześć i pół tysiąca punktów, czyli do stu sześćdziesięciu jeden procent to jest mniej więcej szesnaście procent całego tego ruchu. Ten odcinek od tego szczytu, od szczytu tego tygodnia do y, punktu demotyla to jest około szesnaście procent. Zapamiętajcie to, bo to jest bardzo ważne. Y, idziemy, moi drodzy, do kolejnego instrumentu. U S D H U F, y, Polak, Węgier, dwa bratanki są skorelowane tak samo. To znaczy, że jeśli jeden idzie w górę, to drugi idzie w górę. Jeśli jeden idzie w dół, to drugi idzie w, y, również w dół. Natomiast, moi drodzy, idziemy do euro-dolara. Zobaczcie. Na euro-dolarze zbliżamy się do dołka z zeszłego roku. Niech ktoś mi powie, kto ma jakiekolwiek pojęcie o analizie technicznej i o rynkach, że dojście do minimum z ostatnich dwóch lat nie, nie ma szans zareagowania w górę. Niech ktoś mi coś takiego powie. E, dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, że taki dołek ma szansę zostać po prostu przewalony bez jakiejkolwiek reakcji. E, zwróćcie uwagę, jak tutaj to wyglądało. Tu jest, to, to są dużo mniej waż-, e, mniej istotne zwroty. Tutaj mamy szczyt, doszliśmy, zjazd w dół. Tu mamy szczyt, doszliśmy, zjazd w dół. Tutaj mamy dołek, doszliśmy, ruch w górę. Tutaj dokładnie ta sama sytuacja. Ważny dołek, doszliśmy, ruch w górę. I zobaczcie na ten szczyt. Doszliśmy i zjazd w dół. No, ci-, trudno sobie wyobrazić, żeby przy tak ważnym dołku cena nie zareagowała w tym miejscu. Dlaczego o tym mówię? <clears throat> Ponieważ tak jak U S D H U F jest bratankiem U S D P L N i są skorelowane, to powszechnie każdy wie, że euro-dolar jest odwrotnie skorelowany z U S D P L N-em. Jeżeli dojdziemy do tego dołka tutaj, w tym miejscu i spodziewamy się dużo, a ja się tego spodziewam, e, pokazałem Wam zresztą, jak, e, jak reagują istotne szczyty i dołki, przy czym ten szczyt, ten dołek tutaj jest najważniejszym dołkiem w ciągu ostatnich dwóch lat. Więc tak jeszcze raz powtarzam, ciężko sobie wyobrazić brak reakcji w takim miejscu. I teraz zobaczcie, yy, cały ten ruch, ja tu zrobiłem kolejne wyliczenie, cały ten ruch w tym miejscu ma około siedem tysięcy sto punktów. szesnaście procent. Dlaczego szesnaście procent? Chodzi mi o te szesnaście procent, to jest analogia. szesnaście procent tego ruchu tutaj to jest tysiąc sto trzydzieści sześć punktów. Jeżeli pociągnę od poprzedniego tygodnia, od minimum, te tysiąc sto punktów, to zobaczcie, wypada to na tej zielonej linii. Dlaczego na tej zielonej linii, a nie na samym dołku? No przecież jeżeli ma być fałszywe wybicie takiego dołka, to musi zostać, to cena musi przebić i dopiero zareagować. Zwróćcie uwagę, jak wyglądało tutaj przebicie. Tutaj sześćset punktów, tutaj dwa tysiące aż. A ile tutaj było? Tutaj mieliśmy siedemset punktów. Tutaj, dlatego wyznaczyłem tą strefę tysiąc, przepraszam, jeden zero trzy, ja to zaznaczę jeszcze, zaznaczę w ten sposób, jeden zero trzy, ponieważ to by odpowiadało analogii ruchu właśnie z U S D H U F A, czyli tego punktu D połączone z sześćdziesiąt jeden procent fali piątej. Tak więc gdzieś w tych rejonach, moi drodzy, euro-dolar ma szansę, powinien zacząć się odwracać do góry, żeby skorygować cały ten spadek i analogia do tych wszystkich dołków. I teraz wreszcie danie główne. Przechodzimy do U S D P L N. U S D P L N. Cały ten ruch, który mamy, tutaj nie mamy tylu świec białych z rzędu, ale bardzo podobnie, bo zobaczcie, ta świeczka tutaj jest czerwona, to jest tak naprawdę szpuleczka, to jest tak zwana szpuleczka w żargonie traderskim, czyli nic nieznaczące doji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Oczywiście ta czerwona przerywa to, ale praktycznie, praktycznie jest to, można powiedzieć, ciąg białych świec. I teraz zwróćcie uwagę, jesteśmy w bardzo ważnym miejscu. Mamy szczyt tego roku, szczyt tego roku, mamy cross, mamy średnią sto z W jeden i ten cross z miesięcznych. To są średnie miesięczne tutaj, więc jest, no po prostu nie ma opcji, żeby zbagatelizować ten poziom. Nie ma takiej możliwości, więc w tym miejscu może być tutaj już rozpocząć się <clears throat> spadek w dół. Spadek korygujący cały ten ruch wzrostowy. Ale ja Wam chcę pokazać analogię, o której mówiłem. Przejdę może sobie na, przepraszam, że tak skaczę. Zobaczcie, ten ruch który trzydzieści cztery tysiące punktów, który odpowiada temu spadkowi na euro-dolarze i temu wzrostowi na U S D H U F-ie, e, to jest trzydzieści cztery tysiące punktów. szesnaście procent, adekwatne szesnaście procent z tego euro-dolara i z tamtego U S D H U F-a to jest pięć tysięcy czterysta czterdzieści punktów. I teraz mierzę, moi drodzy, dla Was ten cały, od tego ważnego szczytu, cały ten ruch w dół i zwróćcie uwagę, w tej chwili jesteśmy na pięćdziesięciu procentach. E, tak jak powiedziałem, tu jest bardzo dużo ważnych rzeczy. Są, e, jest maks tego roku, e, jest, e, potężny cross. Mm, natomiast kolejny target to jest sześćdziesiąt jeden i osiem. I teraz uwaga, od szczytu z zeszłego tygodnia do sześćdziesiąt jeden i osiem jest sześć tysięcy punktów. Prawie pięć tysięcy czterysta czterdzieści, czyli szesnaście procent tego całego wzrostu. Analogia pokazuje, że na U S D H U F-ie za szesnaście procent ruchu jest bardzo mega ważny poziom, na euro-dolarze również mega ważny poziom, tak więc duża jest szansa, że te sześćdziesiąt jeden i osiem to właśnie będzie, e, to właśnie będzie, moi drodzy, poziom cztery dwadzieścia, gdzie cena się odwróci. Ale to nie wszystko oczywiście. Tu się jeszcze jedna rzecz kryje. Przejdę na interwał D jeden, żeby wam to pokazać. E, zobaczcie, w tym miejscu, moi drodzy, w zasadzie w tym to już nie może być ze względu na zbyt niski punkt B. W tym miejscu kryje się harmonik. O właśnie. I to jest, moi drodzy, formacja szarka harmonicznego. I gdzie szark harmoniczny ma swój punkt zwrotny? Na poziomie sto trzynaście procent, czyli w strefie, gdzie jesteśmy w tym miejscu. Ja to zaznaczam w ten sposób, to jest ta jedna wielka, duża strefa, lub na sto dwadzieścia siedem. Voila, idealne sześćdziesiąt jeden i osiem, idealne szesnaście procent tego ruchu. E, zobaczcie, już widzę ten komentarz Wojtka. Wojtek zawsze takie rzeczy komentuje i zauważa, e, ale zobaczcie, jak to się pięknie zgrywa wszystko. To jest po prostu, to jest magia, to są puzzle. To są puzzle, które się ładnie poukładały. I teraz y, czekamy, moi drodzy, w tych miejscach na reakcję, ale ja wam jeszcze jeden poziom chcę pokazać tutaj. Jeszcze jeden, który jest ważny i tutaj nie mogę o nim nie wspomnieć. Y, zmienię tylko kolor. Na jaki kolor by to zmienić? No niech będzie na różowy. Ok, zobaczcie. Tak jak zmierzyłem wam na U S D H U F-ie, tutaj, cały ten potężny, wielki, e, wielki spadek, tak samo zrobię na U S D P L N. Ten wielki od pięciu złotych od e, końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku e, jeszcze jest ten poziom. Zmierzę go i co mi wychodzi? I wychodzi mi, że trzydzieści osiem procent, zobaczcie, powiększcie sobie, tutaj jest trzydzieści osiem procent wypada idealnie w tej luce, która jeszcze nie została pokryta. A ja Wam zawsze mówię, że luki prędzej czy później bywają zakrywane. Tak więc w tym konkretnym przypadku ten poziom trzeba wziąć pod uwagę, jeżeli nie chce się być ignorantem. I teraz, moi drodzy, pierwszy lokalny taki poziom i jego będzie dotyczyła właśnie ta analiza. Tu jest strefa, w tym miejscu strefa, dokąd według mnie U S D P L N na tej analizie spadnie. Mamy tutaj cross średnich z interwału W jeden. Wiecie dobrze, znacie mnie, wiecie dobrze, jak działają crossy. Tutaj mamy jeden cross, tu mamy drugi cross. Ten cross zgrywa się z punktem B tego Sharka, więc ten poziom, moi drodzy, ogłaszam jako poziom, do którego z tych, z tej analizy cena powinna, U S D P L N powinien spaść, czyli trzy dziewięćdziesiąt pięć. I to się powinno zgrać z korektą, z ruchem wzrostowym na eurodolarze i spadkowym na U S D H U F-ie. Moi drodzy, mam nadzieję, że wszystko jest dla Was czytelne, że wszyscy dotarliście do końca. Jeśli Wam się ta analiza podobała i chcecie dowiedzieć się o moim projekcie, wskakujcie na live'a, zapisujcie się, opis pod tym filmem, jest link do, do live'a pod tym filmem, zapisujcie się i już siódmego grudnia dowiecie się wszystkiego, co chcę Wam pokazać. Bardzo Wam wszystkim gorąco dziękuję za te trzy lata wspólnie spędzone. Mam nadzieję, że kolejne trzy lata będą równie udane. E, obchodzę dzisiaj urodziny razem, e, razem ze swoim kanałem i z Wami oczywiście. Bez Was tego kanału by nie było. Tak więc jeszcze raz ogromne podziękowanie dla Was wszystkich i widzimy się, moi drodzy, na live siódmego grudnia o dwudziestej. Pozdrawiam, Shark Trader.